Witam serdecznie, ja jestem Zenek. Znajdujemy się na stronce, która nazywa się Hearthpwn, czy też HeartPWN, jak niektórzy ją e, czytają. E, dwie godziny temu na tej stronce pojawiły się wyniki ciekawej ankiety. E, ankieta dotyczyła najnowszego dodatku, czyli Whispers of the Old Gods. E, ankieta miała na celu wyłonienie najlepszych kart. E, autorzy e, pogrupowali wyniki, e, że tak powiem, e, w takie sekcje, które, które są dość ciekawe. Mamy, mamy sekcję na przykład poświęconą tutaj ogólnej ocenie każdej z klas. Jest to po prostu ocena, jakie, ocena kart, które otrzymała dane, dana klasa. Jak, jak widać, najlepiej wypada szaman, który, który został oceniony na siedemdziesiąt dwa punkty. Drugi jest Rogal, trzeci jest Druid, czwarty jest Warrior, piąty jest Paladin, szósty jest Hunter, siódmy jest Priest, ósmy jest Mag i na końcu jest Warlock, który według graczy, którzy brali udział w tej ankiecie, mm, otrzymał najgorsze karty. E, dobra, e, autorzy przedstawiają nam pierwszą dziesiątkę karcioszek, które, tak jak tutaj jest napisane, zdominują metę. E, chcę wam je teraz przedstawić, pokrótce je omówię. E, no i to lecimy. Pierwszą karcioszką, e, która zdobyła, czy też kartą, która zdobyła pierwsze miejsce, może zacznę od końca. Może zacznę od końca, okej. E, więc kartą, która zdobyła dziesiąte miejsce, zdobyła osiemdziesiąt jeden punktów, jest Faceless Flame Verhead Faceless. No, nie będę się tutaj rzeźbił, że tak powiem, z czytaniem tej nazwy, powiedzmy, że to jest Faceless. E, karta dla szamana. Za cztery many, statystyki siedem na siedem z przeciążeniem dwa. No, szczerze mówiąc, dość ciekawa karcioszka. E, za cztery many dostajemy bydlaczka, że tak powiem, który ma statystyki siedem na siedem, z tym, że ma overload, czyli przeciążenie dwa. No, ciekawa karcioszka, zobaczymy. No, tak na pierwszy rzut oka jest na pewno dobra, więc, więc, więc zdobyła te osiemdziesiąt jeden punktów zresztą. Graczom się podoba, mi też się raczej podoba. Nie ma co się dziwić, że znalazła się na dziesiątym miejscu. Ok, dziewiątą kartą w tym zestawieniu jest Faceless Summoner za szóstkę, karta dla maga, statystyki pięć na pięć. Eee, okrzyk bojowy, Summon a random three cost minion, czyli przyzywa nam randomowego stwora, czy też miniona, który kosztuje trzy. Ciekawa szóstka, dobre, a takie sobie statystyki jak na szóstkę, chociaż to w sumie tam nie najgorsze nawet. No i przyzywanie tej trójki to w sumie można powiedzieć, że taki doktor Boom za sześć, że tak e, powiem. Oczywiście nie ma takich statystyk jak doktor Boom, no ale Ale nie jest zły, że tak powiem. No, mo-, może, może być. Poza tym jest commonem, a nie, a nie legendarką, więc można nie, nie dość, że szybciej nam wydropi, to jeszcze można wrzucić dwie sztuki do talii, e, więc no dobra karta po prostu. Okej, kolejną karcioszką, która zdobyła osiemdziesiąt jeden punktów, jest Twin Emperor, e, Vek'lor. E, karta, karta neutralna, czy też legendarka neutralna, za siedem many, statystyki cztery na sześć, cztery punkty ataku, sześć punktów zdrowia, Taunt, Battle Cry, e, czyli okrzyk bojowy, if your C'Thun has at least ten attack, summon another Emperor. Czyli jeśli nasz e, C'Thun, e, czyli ten bożek, który zdobył pierwsze miejsce w tym zestawieniu poza tym, czy też tak nawiasem mówiąc, e, jeśli nasz C'Thun ma dziesięć, e, przynajmniej dziesięć punktów ataku, to po zagraniu tego typka e, przyzywamy sobie kolejnego takiego samego typka tak naprawdę. Poza tym jest to okrzyk bojowy, więc można próbować to skombić z Branem, więc może być zabawnie tak naprawdę. E, jak mamy Brana na polu bitwy i zagramy jeszcze tego e, Emperora. Mm, poza tym, jeśli się nie mylę, to chyba Bran kosztuje trzy. Można, można zrobić fajne combo Bran plus ten typek w dziesiątej turze i będzie zabawnie, szczerze mówiąc. E, no problem jest taki, że trzeba uzyskać na naszym Emperorze e, dziesięć punktów ataku. Też nie do końca wiem, czy te dziesięć punktów ataku tyczy się e, C'Thuna, który jest po prostu gdzieś w talii, czy mamy go na ręce, czy ten C'Thun po prostu musi być już na polu bitwy i musi mieć te dziesięć punktów ataku. Wydaje mi się, że to tak naprawdę tyczy C'Thuna, ten okrzyk bojowy tyczy C'Thuna, który znajduje się gdziekolwiek tak naprawdę. Musi on mieć tylko, że tak powiem, nastakowane dziesięć punktów ataku. Więc nawet jeżeli będzie w deku i ma już dziesięć punktów ataku, to zagramy sobie tego Emperora i tak naprawdę przyzwiemy kolejnego. Więc no to jest ciekawa, ciekawa, dobra legendarka. Zwłaszcza, że no, może, może być fajne combo, że tak powiem, z, z Branem. W tej przynajmniej dziesiątej turze, albo, albo powiedzmy Brana zagrywamy wcześniej, tego typka zagrywamy w jakiejś siódmej, czy tam coinujemy go w szóstej i też może być zabawnie, szczerze mówiąc. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, Okej, kolejna karcioszka to jest Doomcaller za osiem many, e, statystyki siedem na dziewięć, okrzyk bojowy, daj C'Thunowi e, dwa dwa, czyli dwa punkty do ataku, dwa punkty do zdrowia, gdziekolwiek się znajduje. E, If it's dead, czyli jeśli, ten, jeśli nasz C'Thun nie żyje, wtasuj go nam z powrotem, ta karta wtasuje nam go z powrotem do deku. Więc tak naprawdę nie dość, że daje mu buffa, to jeszcze go wskrzesza, jeśli C'Thun, C'Thun zdążył zaliczyć zgona. No co to mówić, dobra karcioszka, neutralka, tak jak widać, więc w każdym deku z C'Thunem się znajdzie, czy też w każdej klasie, który, klasie, która będzie chciała zagrać C'Thuna, się znajdzie. No, ósemka nie jest tania, ale no Robi, robi swoją robotę, że tak powiem. No jest dobrą po prostu kartą. Ok, kolejna karcioszka jest to karta Druida, legendarka, tak jak widać, za cztery many, statystyki trzy na pięć. Your choose one cards have both, have both, both effect, nie both, czyli dwa efekty połączone z sobą. No whatever, nie będę już tutaj się rzeźbił z jakąś wymową kosmiczną angielskiego, bo i tak najlepiej mi to nie wychodzi. Tak czy siak jego umiejętność działa w taki sposób, że wszystkie karty, które mają taki efekt, który pozwala im wybrać jedną z dwóch opcji, to w momencie, gdy mamy tego kolesia na polu bitwy, to tak naprawdę karty nie, nie musimy nic wybierać tak naprawdę, tylko karty aktywują obydwie opcje tak naprawdę po zagraniu tej karty, która, która ma taką opcję do wyboru, tak? Więc, więc, więc no, po prostu jesteśmy w stanie użyć, czy też karta używa dwóch z, z dostępnych opcji i tyle. Więc najczęściej jest to jakiś buff w stylu dostaje karta więcej punktów życia albo dostaje więcej punktów energii. No jeżeli połączymy te dwie te dwie, że tak powiem, umiejętności tych kart, to może z nich wyjść, no po prostu nie może, tylko na pewno wyjdzie coś silniejszego, tak? E, więc no, jest to naprawdę, naprawdę dobra, dobra, że tak powiem, e, legenda. Okej, kolejną karcioszką jest, jest Bożek, kolejna legenda, e, prastary Bożek, który dochodzi w tym, w tym dodatku, jest to N'Zoth the Corruptor. To kosztuje dziesięć, dziesięć many, jak każdy z tych czterech bożków, który, którzy dochodzą w tym dodatku. Statystyki pięć na siedem, Battlecry, Summon your Death Rattle Minion that died this game, czyli przyzywa nam na pole bitwy wszystkie miniony z agonią, które zginęły do tej pory w grze, którą prowadzimy, więc no ee, ciekawa, ciekawa legendarka, nie ma co się dziwić, że dostała osiemdziesiąt cztery punkciochy. E, ok, lecimy dalej. Evolve, e, karta dla szamana za jeden many. Transfer your minions into random minions that cost one more, czyli przemienia nam wszystkie miniony, które znajdują się na polu bitwy, e, w miniony, które kosztują o jeden e, punkt many więcej. Czyli jeżeli mamy dwójki na polu bitwy, to zamieniają się one nam w trójki. Jeżeli mamy trójki, zamieniają się w czwórki i tak w kółko Macieju. E, No, więc to dobra karcioszka, ciekawe zaklęcie, dostało osiemdziesiąt pięć punktów, jeden many, no co tutaj dużo mówić, no dobre zaklęcie, e, przydatne myślę, że w jakichś agrodekach, no, może. No na pewno, no im po prostu inaczej, im więcej stworów na polu bitwy mamy y, i w momencie, gdy zagrywamy sobie tego Evolve'a, tym po prostu większe value ma to zaklęcie, no i tyle, co tutaj dużo mówić. Ok, kolejna karcioszka to jest Eternal Sentinel. Za dwa many, statystyki trzy na dwa. E, Jedyny epic w tym zestawieniu, tak jak widać. Jedyny epic dla szamana, kolejna karcioszka.
Battle Cry, czyli okrzyk bojowy, unlock your overload mana crystals, czyli po prostu usuwa nam e, przeciążenie z naszych kryształów many. E, no i tyle. Statystyki porządne jak na dwójkę, normalne tak naprawdę trzy na dwa. E, to jest dwójka, e, tak jak mówię, no jedyny epic w tym zestawieniu, osiemdziesiąt sześć punktów został, została ta karta, no bardzo dobra karciuszka, co tutaj dużo mówić. Ok, kolejną kartą jest Master of Evolution, kolejna karta tak naprawdę, kolejna karta dla szamana za cztery many, statystyki cztery na pięć, Battle Cry, transform, transform a friendly minion into a random uh, one that costs one more. Zaraz jeszcze raz. Transform a friendly minion that minion into a random one that cost one more. Aha, takie coś. To w sumie działa to bardzo, bardzo podobnie jak Evolve, tak? Okrzyk bojowy, wrzucamy kolesia na, na pole bitwy i on e, zamienia nam wybranego stronnika e, w stronnika o koszcie e, większym o jeden punkt many. No, ciekawa opcja. Ciekawa opcja tak naprawdę. No, po prostu Evolve, dlatego Master of Evolution. Kolejna, kolejna karta, powiedzmy, zmieniająca nam e, stronników na, na polu bitwy na droższych tak naprawdę. No, o jeden punkt many taki stronnik, stronnik będzie po tej zamianie droższy. Okej, no i na samym końcu pierwsze miejsce to C'Thun, e, kolejny bożek e, z tych czterech nowych, nowych, że tak powiem, bożków dostępnych. E, w tym dodatku za dziesięć many, statystyki sześć na sześć, no i ten Battle Cry kosmiczny. E, deal damage equal to this e, minion attack random split, split among all enemies, czyli e, zagrywamy go na pole, pole bitwy i on trzaska, trzaska, zadaje tyle damage'u, ile punktów ataku wynosi, ile ma punktów ataku, więc jeżeli po prostu uda nam się uzbierać na tym, na tym bożku, że tak powiem, dziesięć punktów ataku, to wchodzi na pole bitwy i zadaje randomowo dziesięć punktów ataku. Poza tym ma jeszcze statystyki dziesięć na dziesięć przykładowo, więc no troszkę, troszkę, że tak powiem, kosmiczna karta. Zobaczymy, jak ona będzie się spisywać tak naprawdę, że tak powiem, w nowej mecie, no ale tutaj ewidentnie wydaje się być, no, znaczy na chwilę obecną wydaje się być no, najsilniejszą, że tak powiem, znaczy jest to na pewno najsilniejszy bożek, tak? Zresztą no, została oceniona, że jest tak najsilniejszą kartą w całym dodatku, więc no, nic tylko czekać, nic tylko czekać. Dostaniemy ją za darmo. Każdy gracz, który zaloguje się przynajmniej raz do Hearthstone'a przed wyjściem dodatku, otrzyma tą karciochę za darmo, więc no nic tylko robić, tylko, nic tylko czekać na, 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 na wyjście dodatku.
No i tyle. Dobra, tak wygląda powiedzmy pierwsza dziesiątka. Ja, tak jak mówiłem na wstępie, a może nie mówiłem tego na wstępie, nie omawiałem wszystkich, wszystkich kart z tego dodatku, ich jest sto trzydzieści cztery i szczerze mówiąc nie miałem, nie miałem czasu na nagrywanie tego omówienia tych wszystkich kart, bo strasznie dużo czasu by to zajęło, więc postanowiłem nagrać powiedzmy omówienie tej pierwszej dziesiątki, e, która została wyło-, wyłoniona w tej, w tej ankiecie. Dobra, tak wygląda, tak się przedstawia pierwsza dziesiątka e, kart, które, że tak powiem, według graczy e, są najsilniejsze w tym dodatku. Ok, można by rzucić okiem jeszcze na mm, klasowe legendarki i to, w jaki sposób zostały ocenione. E, mamy tutaj jeszcze e, ocenę klas, e, czy też karty, jakie otrzymała, otrzymały, e, otrzymały te klasy. Na początku, na początku tego filmiku, e, że tak powiem, to omawiałem, ale możemy jeszcze, mogę jeszcze raz też tak na szybko e, przedstawić. Więc tak, pierwszy jest szaman. Szaman został najwyżej oceniony, czy też karty, jakie dochodzą w najnowszym dodatku dla szamana, zostały najwyżej ocenione. E, Dostały one siedemdziesiąt dwa punkty, drugi jest Rogue, dostał sześćdziesiąt pięć punktów, trzeci jest Druid, dostał sześćdziesiąt jeden, czwarty jest Warlock, otrzymał sześćdziesiąt punktów, piąty jest Paladin pięćdziesiąt osiem, szósty jest Hunter sześćdziesiąt siedem, eee, siódmy jest Priest pięćdziesiąt pięć, ósmy jest Mage pięćdziesiąt cztery i na, na szarym końcu Warlock czterdzieści dziewięć punktów. Eee, teraz tak, legendarka dla szamana uzyskała, e, uzyskała siedemdziesiąt siedem punktów. Eee, I legendarka nazywa się Hel, Hel Azel the Ascendant. E, Whenever you spell e, your spells deal damage, restore that much health to your hero. To jest ciekawa nawet legendarka, że tak powiem. Czyli za każdym razem, jeżeli rzu- rzucamy zaklęcie i to zaklęcie zadaje obrażenia, tyle samo obrażeń e, zostaje wyleczone na naszym bohaterze, czyli na szamanie. No ciekawa, e, ciekawa, ciekawa, że tak powiem. Eee, legenda za piątkę, za pięć many, statystyki cztery na sześć. Okej. Okay. Legendarka dla, dla Rogue'a. Eee, nazywa się ona Xari Poisoned Mind. Za cztery many, statystyki trzy na dwa, eee, więc takie sobie, jeżeli chodzi o, o, o czwórkę. Kartę za cztery many. Battle Cry and Death Rattle. Add a random toxic card, toxin card to your hand. Czyli mamy okrzyk bojowy i agonię. Dobiera, czy też dostajemy do karty randomową kartę, e, która jest e, toksyną, czy też toksyczną kartą, no whatever, jak, jak zwał, tak zwał. Nie będę teraz omawiał tych kart, ale ich, ich tam jest kilka i niektóre są nawet spoko. E, no poza tym legendarka dostała sześćdziesiąt osiem punktów, więc nie jest najgorsza, ale no też szału, że tak powiem, nie robi. Ok, kolejna legendarka to jest legendarka, która znalazła się tak naprawdę w pierwszej dziesiątce kart z tego dodatku, to jest E, Fandral Staghelm. Staghelm, Jezus Maria, jak to czytać? Cholera wie. E, Fandral, niech będzie, że Fandral po prostu, który uzyskał osiemdziesiąt cztery punkty. E, no omawiałem już jego tą pasywkę, czy też tą jego umiejkę. Karty, które mają możliwość wyboru dwóch opcji, aktywują obydwie opcje naraz, więc e, jest to naprawdę mocna, że tak powiem, mocna, mo-, mocna, mocna legenda dla druida. Okej, kolejna to jest, kolejną legendarką jest legendarka dla Warriora. Za siedem many, sześć na pięć, karta nazywa się Malkorok. Malkorok, chyba tak. Battle Cry, czyli okrzyk bojowy, e, wyposaż bohatera w randomową broń. No to jest ciekawa opcja tak naprawdę, chociaż karta nie została wysoko oceniona, szczerze mówiąc. Za siedem many e, wyposaża bohatera w randomową broń. No tutaj może być różnie, tak? Możemy dostać dobrą broń albo e, equip, ale zaraz, czy on dostaje randomową broń, to co to znaczy, że on dostaje, może dostać broń na przykład Paladyna i mo-, czy też może dostać broń, e, broń, kurczę blade, e, na przykład Huntera? Czy to jest tylko broń, broń z arsenału Warriora, czyli wojownika? No cholera wie, ja nie wiem do końca, e, jak, jak ta karta działa. Ale jakby dostał, kurczę, broń Paladyna, to bym się nie obraził. No, zobaczymy. E, Okej, kolejną legendarką e, jest legendarka Paladyna, która dostała sześćdziesiąt dziewięć punktów, jest Ragnaros Lightlord. E, za osiem many, statystyki osiem na osiem, na koniec tury e, przywróć osiem punktów e, zdrowia e, uszkodzonemu, uszkodzonej postaci, czyli równie dobrze może wyleczyć nam bohatera, jak i wyleczyć nam stronnika. No jest to trochę R N G, ale R N G sprowadza się do tego, że on będzie leczył tylko jednostki, które są uszkodzone, czy też postacie, które są uszkodzone, czy też zranione. Nie będzie, nie będzie na siłę leczył postaci, które są zdrowe, więc, więc przynajmniej o tyle jest, że tak powiem, zredukowane to R N G na tym healu Ragnarosa Paladyna. Eee, Okej. Kolejną legendarką jest legendarka dla Huntera, Princess Huhuran. Huhuran, chyba tak to się powinno czytać. Princess Huhuran za pięć many, statystyki sześć na pięć, Battle e, Cry, trigger, trigger a friendly minions, e, Death Rattle Effect. Ale minions, czy to jest liczba mnoga? To on, ona tu aktywuje e, okrzyk, agonię, agonię u wszystkich minionów, czy tylko u jednego miniona? Bo jeżeli aktywuje, bo teraz nie ogarniam. Wygląda mi to wygląda, że on, ona aktywuje tylko u jednego miniona ten, tą, tą agonię. Więc nie jest to jakieś może mega mocarne.
Ale za pięć many pięć sześć to nawet przyzwoite statystyki. No jeśli, jeśli ona aktywuje, aktywuje agonię u wszystkich minionów, które są na polu bitwy i mają, mają agonię, to, to to jest mega dobre. A jeżeli aktywuje tę agonię tylko u jednego wybranego, wybranego stronnika, no to jest takie sobie, no ale zawsze coś tam robi, tak? Myślę, mi się wydaje, że ona będzie dobra w formacie, że tak powiem, dzikim. Będzie chyba lepsza, bo tam mamy te wszystkie nerubiańskie jaja, pająki i tak dalej. Sporo tych kart z Naxa, które wypadają ze standardu i wydaje mi się, że ona będzie chyba tam grana. No zobaczymy. Dobra, siedemdziesiąt jeden punktów dostała legendarka dla Huntera. E, kolejna legendarka, tym razem legendarka Priesta, Herald Vol Azji. Herald Vol Azji. No niech będzie, że Herald, nie będę czytał już tej drugiej części, tej, tej, tej pokręconej nazwy. Za sześć many, statystyki pięć na pięć, pięć punktów ataku, pięć punktów zdrowia, Battle Cry, summon one one copy of each of your other minions. pięćdziesiąt dwa punkty otrzymał, otrzymał ten, ten stwór, ta legenda. Czyli okrzyk bojowy, przyzwij kopię każdego stronnika, który znajduje się na polu bitwy ze statystykami jeden jeden. No to może być ciekawe nawet. Mi się wydaje to ciekawe, to, to, ta legendarka. No sześć many, pięć na pięć, no ujdzie w tłoku. W sumie tutaj mamy legendarkę za pięć many, która ma sześć pięć dla, dla Huntera, no ale to, to nie ma co się dziwić, no, no ma dobre statystyki, więc nie ma co się dziwić, że otrzymała prawie o dwadzieścia punktów więcej ta legenda Huntera niż, niż Priesta, tak przykładowo porównując, tak. No zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. No pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa punkty, więc szału specjalnie nie ma. Okej, kolejny jest Mag, jego legendarka to Anomalous. Za osiem many, statystyki osiem na sześć, Death Rattle, czyli Agonia, deal eight damage to all minions, czyli takie troszkę A O E, zadaj osiem obrażeń wszystkim minionom, czyli dewastuje wszystko, co znajduje się na polu bitwy, łącznie z naszymi minionami. czterdzieści jeden punktów otrzymała ta legenda, to jest według graczy najgorsza legenda, najgorsza klasowa legenda w tym dodatku. Okej. Ostatni jest Warlock Cho'Gall, tak nazywa się jego legendarka. Za siedem many, statystyki siedem na siedem. Cho'Gall dostał sześćdziesiąt punktów, więc nie jest taki zły tak naprawdę. Jedna z lepszych legendarek według, według graczy. Battle Cry, the next spell you cast this turn cost health instead of mana, czyli następne, następne zaklęcie, znaczy to jest okrzyk bojowy, działa on w taki sposób, że po zagraniu tego typka następne zaklęcie, które zagrywamy, nie kosztuje nas, nie wymaga many, tylko, tylko pożera, że tak powiem, nasze zdrowie. Czyli jeżeli zaklęcie kosztuje cztery many, to tak naprawdę nasz bohater, czyli, czyli czarnoksiężnik, dostanie cztery damage'u, cztery punkty obrażeń i po prostu zagramy sobie takie zaklęcie za darmo, tak? Będzie to nas kosztować tylko utratę energii, czy też zdrowia i to tyle naszego, naszego Warlocka. No, tak jak widać, nawet spoko, spoko, spoko legendarka, która została dobrze oceniona.
Okej, zostali nam tak naprawdę bożkowie, którzy też tutaj są ocenieni. Pierwszy jest C'Thun, już nie będę omawiał tych kart. Pierwszy jest C'Thun, który uzyskał dziewięćdziesiąt dwa punkty, drugi jest N'Zoth, czy jakkolwiek to się czyta, The Corruptor, osiemdziesiąt cztery, następny jest Yogg-Saron, który dostał czterdzieści siedem, to już trochę beznadziejna ocena. I Yir, czy też Yr Sari, Sari, czy jakkolwiek to się czyta, Rage Unbound, czterdzieści pięć punktów uzyskała ta legendarka, więc no troszeczkę słaby wynik, szczerze mówiąc. Okej, to tyle. E, tutaj jeszcze mamy jakieś inne sekcje, że tak powiem. Magma Rage Award to chyba są jakieś najgorsze karty tak naprawdę w tym dodatku. Zresztą widać po ocenach dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy <coughs> i dwadzieścia pięć. To chyba, to są chyba, to jest, to, to jest zbiór najgorszych kart z tego dodatku. Nawet trafiły się dwie legendy, proszę bardzo. E, no i fa-, mamy na samym końcu Familiar Faces, czyli, e, karcioszki, które tak naprawdę zostały, że tak powiem, e, skorumpowane, czy też od-, odmienione, że tak powiem, przez, e, przez, przez starych bogów. E, e, mamy tutaj Deathwinga, mamy Ragnarosa, e, co my tutaj jeszcze mamy? Psychotrona, e, który był wkurzotronem, e, w, w goblinach i gnomach. No wszystkie karty, które tak naprawdę zostały odmienione, które już istniały w Doco i zostały odmienione, e, że tak powiem, przez, e, przez, e, starych bogów. Dobra, ja nie będę się tam, nie będę się, e, że tak powiem, nie będę tutaj, e, omawiał tych kart, bo jest ich zbyt dużo. E, omówiłem tylko te wstępnie, te, te, te pierwsze dziesięć i, i, i to tyle, jeżeli chodzi o moje omawianie, e, kart z tego dodatku. E, to tyle też w tym odcinku. Dzięki wielkie i zapraszam Was na unboxingi. E, myślę, że będę miał spokojnie osiemdziesiąt pakietów do otworzenia, e, z, z, z Whispers of the Old Gods, więc trochę tych unboxingów się, e, pojawi na moim kanale i mam nadzieję, że jakieś ciekawe karcioszki z nich wydropią. Zobaczymy. Dobra, ja kończę. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!